Jest z nami gość, Mar- reżyser Mariusz Pilis, producent, reżyser, publicysta. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Was, witam Państwa.
Jeszcze tylko tak dopytam, Mariusz, czy ty jesteś może albo byłeś w swoim życiu chociaż przez dzień dziennikarzem sportowym?
Sportowcem byłem, dziennikarzem sportowym nie byłem.
Ale dzisiaj jest Dzień Dziennikarza Sportowego, więc gdybyś był, to byśmy ci złożyli życzenia, ale skoro nie, to przechodzimy do spraw bieżących, politycznych i ważnych.
No właśnie, bieżąca to sprawa <laughs> najważniejsza to jest uchwała Sądu Najwyższego stwierdzająca ważność wyborów. Co nas czeka, co, co przed nami, bo już tutaj mecenas Kalisz zapowiada, że nie powinno być publikacji tej uchwały w Dzienniku Ustaw i marszałek Hołownia w ogóle powinien zostać prezydentem.
Wygląda na to, że właściwie, właściwie tu zastosowanie ma taka stara polska maksyma, że tonący brzytwy się chwyta. To, że tonący, to chyba nie mamy wątpliwości, bo brzydko się chwyta.
Chyba brzydko się chwyta, przepraszam, że tak trochę
To, to,
Tak.
poprawię.
to by się schwytał z elegancją, kiedy tonie, daj spokój.
Słuchajcie, to jest, to jest sytuacja, w której właściwie rozłożono wszystko na stole. Widzimy pięknie, jak poszczególne ruchy związane z powołaniem na urząd najwyższy w państwie prezydenta Karola Nawrockiego się toczy. Mam wrażenie, że w tej chwili trwa zabawa pod tytułem, no dobrze, wy uznajecie, że, że prezydent Nawrocki jest prezydentem Nawrockim, ale nam przeszkadzają te sznurówki i to, że mamy dziurawe skarpety. No tak mniej więcej bym na, na, nazwał ten proces, który wczoraj chyba wszyscy mieliśmy okazję obserwować, bo wejście pana ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Adama Bodnara do, na posiedzenie Sądu Najwyższego zostało natychmiast skontrowane przez sędziów, że właściwie on może tu występować w roli tego, który coś nam opowie, ale on nie jest tu stroną. To jest w ogóle zupełnie odrębne inne postępowanie, więc
No, no, no bo pa...
No tak, ale...
to jest sytuacja, to jest sytuacja, gdzie na dzień dobry on, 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 on został postawiony rzeczywiście na baczność i, i, i powiedziano mu, jaka tam powinna być jego rola.
Mhm.
On oczywiście nie odpuszcza. Oczywiście to wszystko, co wydarzyło się wczoraj, z czego mam wrażenie, że większość, zdecydowana większość Polaków się cieszy, bo to stabilizuje sytuację. To orzeczenie Sądu Najwyższego stabilizuje sytuację w Polsce. No ale on nie daje za wygraną. On chce do marszałka Hołowni, on chce jakieś pismo, on chce jeszcze coś.
Ale
On... I generalnie, słuchajcie, dla mnie najbardziej sytuacją zaskakującą jest to, że człowiek, który tyle razy i wykazano mu to, złamał, złamał polską konstytucję, złamał polskie prawo na przestrzeni ostatniego półtora roku, mówi o praworządności i mówi o tym, że, że jakieś Orzeczenia czy odrębne zdania dwóch sędziów brzmią jak akt oskarżenia przeciwko Sądowi Najwyższemu.
No, wcześniej mieliśmy spektakl. Chciałbym jak reżysera, żeby ocenił ten spektakl, który zaserwowali nam, no głównie mecenas Roman Giertych, ale tam bardziej podrzędne role grały właśnie minister sprawiedliwości Bodnar, prezes Rady Ministrów, czyli Donald Tusk i pomniejsi statyści. Jak w ogóle nazwać ten, te, te, taki spektakl? Wczoraj niejako spuentowany obecnością pani Lempart pod Sądem Najwyższym.
Ja bym, ja bym właściwie powiedział tylko tyle, że ta ekipa, która tak mocno i dynamicznie rozpychała się rzeczywiście i, i, i manipulacyjnie, i, i ja bym ich, ich, ich bym nazwał braćmi kamratami. Po prostu. To jest dla mnie ta załoga.
No ale czekaj, Mariusz, bo chyba...
Pan Bodnar, pan Giertych, cała ta ekipa, pan Lis, o różnego rodzaju, różnego rodzaju elementy, które gdzieś tam się pojawiają w tej przestrzeni medialnej, internetowej.
Mhm. O, to w szczególności, tak. A... Mhm.
To są bracia kamraci.
Mariusz, ale mam pytanie, czy ty uważasz, że oni nie zna, że pan minister sprawiedliwości nie zna prawa? A. B. Liczy na to, że pozostali odbiorcy nie znają. C. Że jest to po prostu taki spektakl typu Teatrzyk Zielona Gęś przedstawia, który ma zrobić pewien, pewien pozór taką, takiej walki o praworządność. Która z tych wersji jest twoim zdaniem najbliższa prawdy?
Znaczy, moim, moim, moim zdaniem sytuacja wygląda w ten sposób, że do pewnego momentu to, to, to nie było się z czego śmiać rzeczywiście, bo, bo to, to wyglądało jak próba wymuszenia różnego rodzaju rozwiązań, które mają doprowadzić do sytuacji, w której my prezydenta mieć nie będziemy, mimo tego, że sobie go wybraliśmy. I to była sytuacja naprawdę z gatunku takich przestępczych wymuszeń, że jakieś rozwiązania muszą być wepchnięte opinii publicznej do gardła i doprowadzę, doprowadzić przez to do tego, że ludzie wyjdą na ulicę, że zaczną się domagać różnego rodzaju rozwiązań, których tak naprawdę nie ma ani w prawie, ani w konstytucji, ani w przepisach.
Mhm.
I to są rzeczy, no niestety, które, które, które należy w jakimś tam momencie, zakładam historycznym, nie za długim, nieodległym, bo to wygląda, że długo trwać już nie będzie, ale to trzeba po prostu z całą surowością państwa polskiego ocenić i doprowadzić do sytuacji, w której zostanie to rozpatrzone jako, jako akt oskarżenia przeciwko tym ludziom, bo to jest działalność absolutnie wichrzycielska.
No dobrze, ale to doprowadziło do, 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 do skutku zupełnie odwrotnego, czyli no, nie tylko nie udało się wywołać jakiejś takiej histerii powszechnej, ale doprowadziło do załamania, do tąpnięcia w sondażach.
Sondaże.
Kolejne sondaże potwierdzają, że spadek tam w okolicach siedem osiem procent to już nie jest spadek, to już jest tąpnięcie.
Tak.
Po, po, po Polacy no nie dali się nabrać na braci kamraci, no przepraszam.
Katastrofa, tak, tak, tak.
No to jest sytuacja, na którą myślę, na ten, na ten spadek, gigantyczny w sumie spadek, można powiedzieć, składa się kilka elementów. Myślę, że dwa podstawowe, jeden z nich wymieniliście, to jest rzeczywiście awantura wokół wyborów prezydenckich. Drugi to jest kwestia migracji. I to jest kwestia tego wszystkiego, czego polskie państwo dzisiaj nie robi, a powinno i w czym wyręczają polskie państwo po prostu obywatele, którzy boją się o...
To, to, to o, o, o tym wątku porozmawiamy po, po, po przerwie muzycznej, ale no, to, to chyba nie jest wielka niespodzianka, że ekipa polityczna, której twarzą są właśnie pan Murański, braci Kamraci, Giertych i and consortes, no traci w sondażach. To oni tego nie mogli wymyślić, że taki będzie skutek?
Ja myślę, że do ugrania jest znacznie więcej i myślę, że wszyscy mamy świadomość tego, o co toczyła się gra, kiedy wybieraliśmy prezydenta. Gra toczyła się o polityczne, a być może nie tylko polityczne, być albo nie być całej tej ekipy, która ma na swoim koncie tak wiele, właściwie można by powiedzieć, że przestępstw albo podejrzenia o przestępstwa, że został sformułowany, przypominam, przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego wniosek do Prokuratury Generalnej o prawdopodobieństwo przestępstwa polegające na zamachu stanu.
Który... To ja tylko dopowiem, że pan prezes Bogdan Święczkowski będzie dzisiaj gościem poranka w Radio Republika.
Naszym gościem. Tak, to kończąc...
I myślę, że, tak.
Aha.
że, że rzeczywiście będzie w stanie dopowiedzieć tych kilka zdań, których ja pewnie, pewnie, pewnie nie opowiem na temat tego wszystkiego, co znalazło się w tym wniosku, ale to jest bardzo obszerny wniosek i, i należy go traktować bardzo poważnie.
To ja...
Ta ekipa grała o to, żeby stać się bezkarną w momencie, kiedy uzyskaliby efekt w postaci wyborów prezydenckich wygranego swojego kandydata, wygranej swojego kandydata, to prawdopodobnie ścieżka, która legitymizowałaby wszystkie te działania, byłaby dla nich otwarta. W tej chwili jest całkowicie zamknięta i to wywołuje paniczne ruchy.
No a pan, pan prezydent elekt spotkał się w Brukseli z Markiem Ruttem, czyli to też już jest na zaproszenie tamtego, więc już pokazuje budowanie pewnej siły i, i koncepcji jego prezydentury. Natomiast już kończąc, to jest moja obserwacja z wczoraj, bo też byłam pod Sądem Najwyższym, tam obok pani Marty Lempart była także inna pani, nie znam nazwiska, miała na sobie czerwone korale i powiedziała wprost, że jeżeli nie przeliczą głosów, domagała, domagała się tego od rządu, to oni te czerwone korale rozsypią i oni się na tych czerwonych koralach potkną i po prostu nie będą już nigdy mogli wrócić do władzy. Takie były, wiesz, formułowane na głos.
Przeklnę cię, tak?
No coś takiego <laughs> przeklnę cię. I powiedziała, że jeżeli nie przeliczą głosów, to nie mogą liczyć na żadne drugie Jagodno, ani na żadne wsparcie obywateli. Więc może ten cały teatrzyk bodnarowski jest właśnie po to, żeby zadowolić, czy pokazać, że myśmy próbowali, no ale nie dało się.
To, ty, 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 ty,
Jedno jest pewne, wygląda na to, że, że chyba, chyba będziemy mieli trochę spokojniej, więc gratulujmy sobie i tej pani od tych korali.
to nie, prze, nie kończymy rozmowy. Chwilę odpocznijmy przy dobrej muzyce.
Jest szósta czterdzieści sześć. Naszym gościem jest Mariusz Pilis, znakomity dziennikarz, publicysta i reżyser.
No właśnie, wczoraj premier Donald Tusk z marsową miną bardzo groźną stwierdził, że przywraca kontrolę na granicy pols- polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej jeszcze w dodatku.
Mhm.
Kłopot polega na tym, że niemiecki kanclerz Friedrich Merz mówi, że to będą wspólne kontrole polsko-niemieckie.
Mm.
No i czy, czy, czy te kontrole będą zmierzały do tego, żeby nie napływali ci goście, których tu nie bardzo chcemy na terenie Polski, czy może kontrole będą polegały na tym, żeby nie dopuścić nad granicę obywateli, które, którzy bronią po, polskich granic, zastępując państwo, które nie działa.
Rozpocznę od może jeszcze takiej refleksji związanej z tym wczorajszym wystąpieniem premiera Donalda Tuska. No właściwie to jest tak, że jednego dnia mówi, że trzeba rozpędzić ruch obrony granic, drugiego dnia mówi, że przywraca kontrolę i przywraca jeszcze w dodatku na granicy litewskiej. Myślę, że właściwie można by powiedzieć tak, że nie musi na granicy białoruskiej, bo tam jeszcze za dawnych czasów powstał mur, którym się teraz szczyci i tam ma święty spokój. Ale tak poważniej w tej chwili podchodząc do rzeczy, no to to jest sytuacja z gatunku takiego, w którym on nie ma jakby dobrego ruchu, ma, ma scenariusze zły i zły i między takimi wybiera. Ktoś zażartował, że albo wysadzą go Niemcy w powietrze za przywracanie kontroli granic, albo wysadzą go Polacy za nieprzywracanie kontroli granic. Problem polega na tym, że w tym wszystkim jest głos i trzeci, to jest głos z Straży Granicznej, która nie jest przygotowana na realizację słów, o których mówił wczoraj Donald Tusk. Sytuacja pod tytułem, że on przywraca, to są tylko puste słowa. Czy tak się rzeczywiście stanie? Na to trzeba pieniędzy. Czy będą na to pieniądze? Trudno powiedzieć, ponieważ przeżywamy największą dziurę budżetową, jaką mieliśmy w historii naszego kraju. Więc to jakby zestaw naczyń połączonych wskazuje na to, że ta sytuacja będzie się dalej rozwijała w taki sposób, jak się rozwija, czyli że będą tam napływały nowe fale obywateli polskich, mieszkańców naszego kraju, Polaków, którzy czują się zaniepokojeni i chcą bronić tej granicy i chcą bronić jej przed napływem imigrantów z Niemiec. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia, no, sytuacja, w której my dzisiaj, po tym wszystkim, co właściwie Niemcy nam zrobili i wykonali na granicy i po tych tysiącach, jeżeli nie dziesiątkach tysięcy ludzi, których już do nas odesłali, oni nam mówią, że oni razem z nami będą prowadzili tutaj różnego rodzaju kontrole na granicy, no to to jest sytuacja, której ja bym się bardzo obawiał, bo to jest, to jest podklejenie się pod, to jest podklejenie się po prostu pod pewnego rodzaju ewentualnie, powiedzmy, że dobre intencje w sytuacji takiej, w której złodziej idzie pilnować banku, w którym, w którym są ulokowane jakieś dobra.
Ale może ta deklaracja premiera... Mm. Tak. Mm.
No tak to mniej więcej czytam, tak to wygląda, więc nie widzę tutaj żadnej możliwości poprawy sytuacji póki co. Zresztą to samo mówią ludzie, którzy tam napływają, czy to w ramach ruchu obrony granic, czy też, no bo to też jest warte odnotowania, że jednak środowiska kibicowskie z całej Polski, a zwłaszcza ściany wschodniej, i to nawet kibice żużlowi, nie tylko piłkarscy, w tej chwili organizują się i organizują się w te grupy, już tam są na granicy i wspierają, wspierają i strażników, i policjantów w tym, żeby jednak do Polski tacy, tacy, tacy ludzie nie napływali. A jak są niebezpieczni, no to przecież wszyscy wiemy, jak są niebezpieczni i, i z czym się wiąże ten niekontrolowany napływ i, i, i do czego to może prowadzić. Także to jest sytuacja bardzo poważna. Prorokuję, że to jest jeden z tych filarów rozkładu tego układu politycznego w tej chwili i to rozsadzi tę koalicję.
Bardzo serdecznie dziękuję. Musimy stawiać kropkę. Mariusz Pilis, producent, reżyser i publicysta, był gościem poranka w, w, Radia, w Radio
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Republika. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy, życzymy dnia pełnego truskawek, bo dzisiaj truskawki nam towarzyszą w studio i dziękujemy za pozdrowienia, które napływają.